Najpierw pokochaj siebie, zanim wejdziesz w związek. Wiem, że to już kiedyś słyszałaś, ale czy naprawdę się na tym zatrzymywałaś? Bo to jest fundament wszystkiego. Jeśli nie masz w sobie miłości, łatwo zadowolić się ochłapami od kogoś innego. Wystarczy, że da ci 10% uwagi i już czujesz się wyjątkowo. Ale pytanie brzmi, czy naprawdę na to zasługujesz? Kiedy zaczynasz kochać siebie na serio, z całym bagażem, ze swoimi zaletami i słabościami, nagle przestajesz godzić się z byle jakością. Przestajesz biegać za kimś, kto nie ma ci nic do zaoferowania. Zaczynasz wybierać świadomie, bo dopiero wtedy możesz stworzyć coś prawdziwego. Z kimś, kto spotka cię na twoim poziomie. Niby proste, a jednak tak wielu z nas o tym zapomina. Bo prawda jest taka, kiedy pokochasz siebie, nie potrzebujesz nikogo, żebyś czuła się pełna. Wtedy, dopiero wtedy pojawia się ktoś, kto chce dopełniać twoje szczęście, a nie być jego źródłem. A ty? Kochasz już siebie na tyle, żeby nigdy nie zgodzić się na mniej niż naprawdę zasługujesz? Daj znać w komentarzu.